Czy dwadzieścia dziewięć lat dla zawodnika sportów sylwetkowych to jest moment, w którym odstawia się slipy na wieszak, czy wręcz przeciwnie?
Na pewno wiele osób oglądających może kojarzy branżę Men's Physique i nasz mistrz jednokrotny zawodów Mister Olympia, Brandon Hendrickson. Słyszałem, że zaczął ćwiczyć w wieku dwudziestu pięciu lat. No wiadomo, to jest osoba o predyspozycjach genetycznych wyrastających poza jakąkolwiek skalę, więc nie można brać tego przykładu. Śledząc scenę fitness, no myślę, że tak do trzydziestki, trzydziestki piątki chłopaki startują, nie? Tak jakby mamy troszeczkę inny kanon naszej kategorii i rzeczywiście, tak jak mówisz, dojrzałość mięśniowa u kulturysty, nawet myślę, że pomimo czterdziestki, czterdziestki może to wszystko rosnąć, bo te mięśnie są gęste, dojrzałe, no ale aspekty jak twarz, włosy, ogólny wygląd, który jest bardzo ważny w Men's Physique, na pewno no już tam po jakimś wieku troszeczkę idzie na twoją niekorzyść, możemy powiedzieć, nie?